Siemaneczko, z tej strony GempXPlay. Dzisiaj chciałbym wam pokazać easter egga stworzonego przez Google'a, o którym nie wiedziałem. Mam, myślę, że większość z was też o nim nie wiedziała. Więc jeżeli nie wiedzieliście albo wiedzieliście, to dajcie znać w komentarzu, napiszcie, co o nim też myślicie, bo moim zdaniem jest to bardzo ciekawy easter egg. A mianowicie wpisujemy sobie Crafters in Minecraft. Najlepiej Crafters, bo jak sobie nie wpiszecie tak jak ja, to wam się to okienko zrobi mniejsze i będzie tyle z tego. Będzie gorzej się oglądało. Dobra, mamy tu taki przycisk magiczny z ikonką Minecrafta. Gdy sobie go klikniemy, pojawia nam się ręka Steve'a. Oczywiście działa to tylko w Google i działa to na smartfonach i komputerach, więc tutaj kompletnie nie ma znaczenia, na jakim urządzeniu. Ważne, żeby wpisać to w Google. Klikamy sobie nasz wątek z Wikipedii. Chociaż tak naprawdę możemy wszystko poklikać, jak widzicie. O, to też sobie <laughs> możemy kliknąć. O, możecie sobie cały świat zeksplorować. O kurde, patrzcie, jaki easter egg. Wszystko można niszczyć. No powiem wam, że akurat tego nie, nie spodziewałem się. O wątku wiedziałem, ale że każdy wynik można to... Zobaczmy, co nam się tam powygenerowuje w tych... O kurde. Możemy całą, całą, całą tą stronę przekopać. Jak widzicie, mamy tu dość dużo pogenerowane. Może zróbmy sobie tak. Teraz mamy kilof. Czy jak zniszczymy kamień, dostaniemy kamienny? Tak! A żelazny? Kurde, patrzcie! Złoty? No, złotego nie ma. No, złotego nie ma, ale... A może szmaragdowy? Nie, szmaragdowego też nie ma. Ach, złotego kilofa nie ma. No jak można zapomnieć o jednym z najlepszych kilofów? O, mogą się ze mną ludzie, możecie się ze mną nie zgodzić, ale jak widzicie, teraz szybciej wątki się niszczy. Eee, mianowicie, dlaczego <laughs> najlepszego moim zdaniem? Bo on najszybciej niszczy bloki. Jak się ma jeszcze niezniszczalność, ja wiem, że on tam jest gorszy niby od diamentowego, bo nie może niszczyć tych samych bloków, coś tam, takie rzeczy, ale... No i teraz sobie możemy kopać całą... wszystko, nie wiem, co nam to tak naprawdę da, czy za to jest jakaś informacja w Google. Aż zniszczę to na odcinku, żeby nie było, żeby odkryjemy, co, co ten easter egg dla nas, czy coś ma schowanego poza obrazkami ze świata. Jak widzicie, na dole mamy licznik też zniszczonych bloków, co jest bardzo fajne. W craftingu się nie da zniszczyć. Niezniszczalny blok. Ciekawe. E, spoko. Bardzo ciekawe.
Czy nam w ogóle coś daje ta ilość zniszczonych bloków? Czy to ma jakąś wpływ na tą, powiedzmy, gierkę? Dobra, na szczęście nam nie dało żelaznego kilofa w dół. Czy to są jakieś obrazki w ogóle z Google'a, czy... Co? Nie... Jestem w ogóle ciekaw, czy wiedzieliście o takim easter eggu, bo ja osobiście przypadkiem oglądałem filmik właśnie, że dodali te craftersy, craftery w Minecraft i po prostu wpisałem w Google'a i byłem zaskoczony, jak mi wyskoczyła jakaś ikonka. Oczywiście ja to akurat na iPhone'ie szukałem, myślałem już, że to na komputerze na przykład się nie pojawi czy coś, ale na szczęście, jak widzicie, <laughs> działa to i na komputerze, więc możecie sobie bez problemu poodkrywać obrazki w sumie chyba bardziej, tylko nie rozumiem, czemu tego nie można zniszczyć. No dobra, sobie skopmy wszystkie wątki. Możliwe, że też jest uzależniony na przykład dane, dane te od długości wątku, bo jak widzicie, chociaż nie no, bo te dwa wątki trafiły podobny się ten, ale no zobaczcie, ten sam obrazek. A co będzie na tym? Na tym już jest co innego, już widać. Będzie bedrock. Czy bedrock można zniszczyć? No, nie, nie można. Jednak jakiś realizm zachowany i się niszczy dłużej Deep Slate'a, więc też spoko. Tylko poniżej bedrocka mamy rudę, ale w Minecraft trzy, z tego co wiem, nie ma tak. Więc no, bardzo ciekawe, że możemy trafić sobie właśnie między innymi też bedrock, że ktoś takie coś wymyślił. Nie wiedzieć po co, ale... Ale powiem wam, jest to bardzo moim zdaniem, kurde, ciekawe, no. Dla gracza, który na przykład nie ma Minecrafta lub nie ma pieniędzy, żeby sobie kupić, czy jest gdzieś tam zdalnie i nie ma wersji Pocket Edition, czy tam Bedrock Edition, to jak najbardziej sobie w przeglądarce chociaż pokopać tak, poklikać może. Co jest moim zdaniem, może nie oddaje samego klimatu Minecrafta, ale samo to kopanie w przeglądarce to już jest coś, że nie musimy żadnej gry pobierać, nic, tylko mamy to w przeglądarce od razu. Też nie wiem, jak długo ten easter egg będzie, bo też nieraz jest tak, że te easter eggi są tylko tymczasowo. Tutaj ja obstawiam, że to będzie póki oficjalnie nie wyjdzie ten e, wersja, póki do następnej wersji czy coś takiego, ale może być tak, że po prostu Google to zostawi. Nie mam pojęcia, tak szczerze. Nie ma tu nigdzie informacji o tym, jak długo to... Aha, jak słyszycie, pewnie to ma blok trawy. E, dźwięk trawy. Pomimo, że to jest soul sand, czy tam piasek dusz, jak kto woli nazywać. I to nam chyba nic nie daje poza zliczaniem ilości bloków. Jak widzicie, już mam prawie pięćset, a to nawet nie połowa strony. Więc jeżeli ktoś jest znudzony moim kopaniem, może przewinąć od razu na koniec filmu i zobaczyć po prostu, czy tam coś było.
No raczej tego filmu nie będę obrabiał, bo to tak szczerze moim zdaniem nie ma sensu po prostu pokazywanie easter egga obrabiać takiego odcinka, żeby wiecie. Nie wiem, żeby wam to przeskipować, jak ktoś jest chętny, to przecież może sobie to pooglądać. O dobra, można też i szybciej. Nie trzeba czekać wcale na ten. Jak wi-, chyba każdy bio... Tak, mamy Nether, mamy e, End i mamy Overworld. Więc tak naprawdę można zeksplorować wszystko. Są też różne biomy z tego, co zauważyłem, tylko to tak jak mówię, to się za każdym włączeniem gry może pojawić inne, więc e, na to trzeba, że tak <laughs> powiem, byłoby sobie pogenerować stronę i ileś tam razy odświeżyć, czy tam załadować i popatrzeć, czy się, co się trafi. O, lampa nam się nawet włączyła, patrzcie, jakie fajne. Tylko nie wiem, czemu to dźwięki wydaje, jak się włącza ta lampa kopania. Dobra, mamy więcej do skopania jeszcze tutaj, naszego Soul Sanda. Kurde, już siedemset bloków ponad. O, śnieg ma na przykład dźwięk, to jest fajnie. Powiem wam, moim zdaniem, kurde, zarąbisty easter egg. Aha, ale blok lodu też ma dźwięk śniegu, więc... Mamy tu jakieś niedopracowanie. Ja wiem, czepiam się szczegółów, bo to jest i tak przeglądarka tylko, więc... Tutaj też nie mamy, nie wiadomo jak, po stronie programistów dużo możliwości, żeby to zrobić, ale kurde, no powiem wam... Szacun. Ach, mogłem zobaczyć, czy piasek spadnie. Podejrzewam, że nie, bo to by było za dużo pisania skryptów i tak dalej, tam w, pewnie w JavaScripcie. Ale no, nie psujmy zabawy. Może akurat napisali coś takiego. O, piec możemy podpalić. Rozpalić znaczy. No tu już połowa strony, kurde, odcinek, odcinek trwa już, ach, tak dawno nie nagrywałem, że już nie pamiętam, gdzie się patrzy. osiem minut, kurde, a ja tu cały czas niszczę bloki. No powiem wam, nieźle, nieźle.
Aż dziwię, że mi się chce tak naprawdę to niszczyć. Ale jestem ciekaw, czy faktycznie, czy coś będzie za przekopanie całej strony, czy osiągnięcie tych tysiąca bloków, czy, czy coś. Pewnie większość myśli, że nie, ja też tak myślę, ale... O. Dobra, zobaczmy w takim razie, co się stanie, jak przekopiemy całą stronę, bo naprawdę nie rozumiem, po co to liczy te bloki. Później wam pokażę też metodę wyjścia, bo jest bardzo fajnie zrobiona też w stylu Minecraftowym. Ale to za chwilę wam pokażę. Oż kurde no. Ten dźwięk śniegu. Czemu to ma dźwięk śniegu? Przecież to jest lód. No, zbliżamy się do końca. Ale powiem wam naprawdę, easter egg moim zdaniem spoko. Że im się chciało coś takiego wymyślić. Szkoda tylko, że są te białe paski, moim zdaniem mogłoby to być połączone i na przykład, że jeden obrazek to jest taki duży i tam gdzieś tam z góry świata do samego bedrocka kopiemy. No ale tak czy siak mamy tutaj różne poukrywane obrazki i większość, jak już widzicie, się powtarza. To też zależy tam właśnie od biomu, a nie spada nasz piasek. Już się rozwiązał sekret, że niestety piasek nie spada. Kurde, tysiąc trzysta bloków. Jesteśmy już na końcu powoli, widzę. To akurat zaraz wam pokażę metodę wyjścia z tego i powrotu do normy. I nie mówię tu o odświeżeniu strony, bo twórcy przewidzieli ciekawsze wyjście. Bez potrzeby odświeżania. Okej, kończy nam się strona.
Będzie tysiąc pięćset, nie będzie tysiąc pięćset bloków. Szkoda, liczyłem, że się uda. Dobra, jak widzicie, mamy rozkopane wszystko ogólnie, co szło. I teraz mamy wyjście. Mamy tym przyciskiem i zobaczcie, co się stanie. I wszystko wróciło do normy. Jak sobie znowu klikniemy, to kopiemy od nowa. Dajcie znać w komentarzach, no jak widzicie, od razu coś się, się innego, inny biom wygenerował. Dobra, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie i ja się z wami będę żegnał. I napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście o czymś takim i jak, jak waszym zdaniem e, to jest przydatne. Moim zdaniem jest to spoko bajer. Dla właśnie graczy, którzy nie mieli styczności z Minecraftem, mogą sobie tak o, zobaczyć wstępnie, czy to gra dla nich. No, chociaż oczywiście wiemy, że Minecraft jest grą trójwymiarową, tak jak nawet tu próbowano to odwzorować, całkiem fajnie to wyszło. Ja się z wami będę żegnał. Na razie nie zapowiadam nic na kanale, bo mm, sam jeszcze nie wiem, czy się coś pojawi. Jest na razie wstępnie szansa, ale nic nie będę obiecywał, więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.